Cześć, z tej strony PulsKrypto, witam Cię serdecznie na kanale. Dzisiaj tak noworocznie, w ogóle to wszystkiego najlepszego w nowym roku, żeby ten rok był trochę łaskawszy dla nas tutaj wszystkich, co inwestują na właśnie kryptowalutach, żeby no odpoczęliśmy sobie trochę od tych spadków, żeby było teraz trochę wytchnienia, chociaż jak wiadomo to jest rynek, zobaczymy, co nam przyniesie czas. Natomiast myślę, że każdy ma już dość tych spadków i liczy teraz, że ten rok dwa tysiące dwudziesty trzeci jednak przyniesie trochę świeżości, trochę oddechu. No zobaczymy, jak to będzie, czy uda się faktycznie troszeczkę tutaj odpocząć. Natomiast jak wiemy, spadki to jest właśnie dobra okazja do tego, aby akumulować, aby obkupywać się w tanie aktywa i później w hossie wychodzić z tego całkiem super. Także nie możemy narzekać, jest co robić. Mamy tutaj mnóstwo, mnóstwo rzeczy do rozkminiania, także powoli sobie działamy i życzę każdemu, aby właśnie w tym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku e, miał co będzie po prostu chciał mieć w swoim portfelu i żeby udało mu się zakumulować tyle właśnie kryptowalut, które chce mieć w swoim portfelu, e, no ile po prostu, ile, tyle ile po prostu będzie chciał mieć, żeby udało mu się kupić po bardzo dobrych cenach. Także tego wszystkiego życzę Wam w tym nowym roku. No i myślę, że będzie całkiem ciekawie, całkiem fajnie sobie przejdziemy tutaj przez ten rok. No i znowu będziemy mogli się cieszyć pod koniec roku, że fajnie nam to tutaj wszystko wyszło. Także tego Wam wszystkiego życzę. Dlatego też w nowy rok wchodzimy z nową energią, z nowymi planami i oby nie zabrakło nam sił do ich realizacji. A dzisiaj w odcinku opowiemy sobie właśnie o tym, o X E N F T, o XENFT, czy jak to się tam wymawia. Powiem Wam, jak ja tutaj będę kupował to na moich zasadach. Pokażę Wam tutaj, myślę, że fajną, ciekawą opcję, jak można jeszcze dodatkowo na tym zarobić. Ja to właśnie chcę realizować teraz, no i zobaczymy, czy będzie się dało w ten sposób, będzie się dało w ten sposób zarobić dodatkowo na tych N F T-kach. Pokażę Wam, co tutaj mam w planie. No i powiemy sobie też o, trochę o sieci PulseChain. Właściwie Richard tutaj napisał jednego tweeta, przeanalizujemy sobie go delikatnie, bo tam też nie ma zbyt dużo do analizowania. Natomiast może się fajnie zadziać, jak pokaż-, będzie się pokazywać więcej takich newsów od Richarda. No i pokażę Wam też adres takiego jednego whale'a, co tutaj zrzuca nam e, dosyć duże, ogromne, znaczy <laughs> do, dosyć duże, ogromne, no zrzuca nam po prostu tutaj e, heksy takimi paczkami, powiedzmy po dziesięć milionów, więc no dosyć duże są to paczki i cena właśnie reaguje, jak on nam, ta, on nam to tutaj e, zrzuca, także e, zobaczymy sobie też ten adres. E, no i właściwie to będzie wszystko, przejdziemy sobie jeszcze tutaj, po-, pogadamy trochę o Xenie, trochę o Hexie i trochę o Pulsie, także to będą takie trzy tematy. E, ale zanim do tego przejdziemy, chciałem Wam jeszcze tutaj pokazać właśnie, e, komentarz Kamila K., bo on się pytał tutaj właśnie W drugim pytaniu, jak chcesz spekulacji, nie, w pierwszym, sorry, miałem pierwsze czytać. Czemu to robisz na E R C dwadzieścia, a nie na jakimś Matiku albo B S C, czy nawet Doge? Czyli chodziło mu tutaj o właśnie, bo to było do filmiku tutaj, że dodaję kolejne pięćset milionów XEN i dlaczego to robię na sieci właśnie Ethereum, a nie na przykład na Matiku, czy na jakiejś innej sieci. I słuchajcie, yy, ogólnie dużo ludzi myśli tutaj, yy, Kamil też tak, yy, też tak uważał w pewien sposób, że można sobie, yy, powiedzmy mintować te, te Zeny na tam powiedzmy Binance Smart Chainie, czy na jakiejś innej sieci, która jest tania i tam są te opłaty tanie, a później przez jakiegoś bridge'a po prostu sobie przerzucić te Zeny, no i sprzedać to powiedzmy na Ethereum dużo drożej, właśnie już po cenie, jaka jest na Ethereum. No ponieważ niewiele osób zdaje, znaczy niewiele czy wiele, ale widzę, że jest z tym problem, że nie rozróżniają tego, że XEN na powiedzmy sieci Binance Smart Chain, czy na sieci, nie wiem, Matic, czy Polygon, czy cokolwiek, to są całkiem różne Zeny i nie są to te same Zeny, czyli jak je przeniesiemy, to to będzie mm, całkiem inny XEN niż na sieci powiedzmy jakby takiej bratniej do niego. Czyli no w skrócie, na Ethereum to nie jest to samo co B S C czy Polygon, to jest całkiem inny XEN. Więc nic tu nie da takie kombinowanie, że po prostu wymintuję sobie tanio na B S C ogromne ilości, później sobie to przerzucę i będzie super, jak powstanie most. No bo tak się po prostu nie da, bo mosty nie działają w ten sposób, bo most przenosi wartość z danego łańcucha na drugi łańcuch, natomiast nie przenosi e, danego coina w ilości jeden do jeden. Tak więc e, tak to wygląda. E, no i tutaj też pisałem odpowiedź e, Kamilowi. Możecie sobie tutaj tą odpowiedź przeczytać. E, bo chodzi, że jeśli na przykład z Ethereum przeniosę sobie, e, powiedzmy chcę przenieść Ethereum na Binance Smart Chain, to ja, ja przeniosę powiedzmy jedno Ethereum, no to przeniosę wartość właśnie tysiąc dwieście dolarów przykładowo, bo tyle jest warte. I wtedy za te tysiąc dwieście dolarów na Binance Smart Chain będę mógł sobie kupić co tam chcę. I później będę mógł z powrotem przenieść to powiedzmy na Ethereum. E, ale musimy pamiętać, że właśnie przenosimy tą wartość, a nie tokeny w jakby ilości jeden do jeden, nie? Czyli na przykład jeśli mamy ileś różnych zenów, czyli tych zenów jest na przykład XEN na Ethereum, to się nazywa XEN. Na powiedzmy sieci Binance Smart Chain ten XEN się nazywa B X E N, czyli już ma inne oznaczenie, czyli to jest inny XEN. I teraz jeśli ja przeniosę XEN z sieci Ethereum na sieć Binance Smart Chain i XEN na przykład na sieci Ethereum kosztuje przykładowo dziesięć dolarów, to jeśli ja go przeniosę na sieć Binance Smart Chain, a tam kosztuje dolar, no to za tego jednego Zena z sieci Ethereum będę sobie mógł kupić dziesięć yy, na po prostu sieci Binance Smart Chain. Czyli tak to działa. Przenosimy wartość dolarową jak gdyby, a nie tokeny w ilości jeden do jeden, ponieważ te tokeny są całkiem inne. To nie jest wszystko to samo. No i tutaj właśnie tak samo Możemy to zrobić właśnie za pomocą tak jak gdyby zawiniętych tokenów, czyli Wrapped Ethereum, czy tam później na razie nie ma mostu, żeby Xeny sobie przenosić, no ale jeśli będzie taka konieczność, to pewnie te mosty powstaną, no i na takiej właśnie zasadzie się to odbywa, więc nici tutaj z pomysłów, że szybko sobie zarobimy na innej sieci i przeniesiemy sobie to na Ethereum, no i tam już będziemy po prostu milionerami. Dlatego też ja mintuję na sieci Ethereum, trochę mam na Binance Smart Chain też, ale głównie skupiam się na Ethereum, ponieważ no z racji właśnie tego, że jest ten gaz, to jest to może i minus, i plus, ale możemy jakoś sobie y, ocenić tą wartość, możemy sobie jakoś przyrównać, ile to mniej więcej jest warte te, te, te zeny i jak tą wartość liczyć, i to może właśnie też y, skupia dużą ilość ludzi, przyciąga w, tych inwestorów, którzy jednak chcą coś z tego zena mieć, y, no ponieważ wydają jakąś kasę, no i, i to po prostu ma to jakieś powiązanie z ceną. Natomiast na tych innych sieciach, gdzie płacimy grosze, działa to troszeczkę inaczej. Nie mówię, że ten e, po prostu xen nie będzie tam nic wart, albo nie, nie, nie okaże się, że tam też e, można na tym jakoś fajnie zarobić. Natomiast nie skupiam się na tym tak bardzo jak na Ethereum, no ponieważ, tak jak mówię, no uważam, że tutaj jest to powiązanie i jednak jest to, e, no dla mnie po prostu bardziej to przemawia. Także myślę, że wytłumaczyłem to w miarę, w miarę przejrzyście, że każdy tutaj zrozumiał. Jeśli nie, to możecie sobie wejść też tutaj w komentarz. Ja tutaj napisałem taki bardziej obszerny komentarz pod tym komentarzem Kamila, więc możecie sobie go przeczytać. Może akurat tam coś Wam więcej zaskoczy, jeśli macie z tym problem. Także e, tak to działa. No niestety tak to wygląda, niestety lub stety. Ja myślę, że całkiem fajnie to działa i, i skupi-, skupiam się tu właśnie na tym, na sieci właśnie Ethereum. Dobra, przejdźmy sobie dalej. Słuchajcie, tu mam jeszcze a propos tych dołków, spadków i tak dalej i tego całego rynku tutaj, jaki teraz mamy, można powiedzieć, że jest dosyć nudny ten rynek. To właśnie Piotr Ostapowicz, zobaczcie, że tutaj ostatnio dodał taką ankietę, właściwie to chyba było z dziesięć godzin temu. E, jakie odczucia co do Bitcoina? I tutaj Bitcoin spadnie poniżej dziesięciu tysięcy dolarów, e, ponad siedemnaście procent. Dno już było, ponad trzydzieści pięć procent ludzi myśli, że dno już było. E, idziemy do zera, no to pięć i pół procent i, i że spadniemy jeszcze maks dwadzieścia procent na Bitcoinie, e, no to mamy aż czterdzieści dwa i pół procent głosów, czyli e, no ogólnie e, gdybyśmy dodali te dwie opcje jeszcze maks dwadzieścia procent i Bitcoin spadnie poniżej dziesięciu tysięcy, no to mamy sześćdziesiąt procent, sześćdziesiąt procent osób uważa, że jeszcze będą jakieś spadki, a tylko powiedzmy tam trzydzieści, no właściwie można powiedzieć więcej, bo idziemy do zera, no to też można by tutaj zaliczyć, że spadek, więc około sześćdziesiąt pięć procent ludzi uważa, że jeszcze będą jakieś spadki, a trzydzieści pięć procent uważa, że dno już było i lecimy już do góry, więc yy, no słuchajcie, to ta ankieta myślę, że jest w miarę wiarygodna tutaj, ponieważ no zobaczcie, prawie sześć tysięcy głosów, yy, a to jeszcze nie wszystko, jeszcze tutaj pozostało trzynaście godzin tej ankiety, więc takie ankiety są fajne, ktoś jak ma zasięgi, to można po prostu sprawdzić, co tłum myśli na dany temat, więc jeśli sześćdziesiąt pięć procent uważa, że jeszcze lecimy na dół, no to słuchajcie, coś tutaj może być na rzeczy i mogą, może faktycznie, mogą te spadki faktycznie nie przyjść. Natomiast pamiętajmy też, że to jest zdanie tylko tutaj jak gdyby Nie ma tu jakichś dużych funduszy, dużych jakichś inwestorów i tak dalej. To jest, to są raczej ludzie tutaj, powiedzmy początkujący i średnio zaawans-, średnio zaawansowani, czyli można powiedzieć, że właściwie tutaj głosuje ulica, czyli, czyli my. No. <laughs> Ja też się zaliczam tutaj do ulicy. Myślę, że większość tutaj z nas gdzieś e, są to drobni inwestorzy. No i słuchajcie, na ile to jest, e, na ile to jest gdzieś tam, no można to brać za jakieś, jakieś, jakąś wskazówkę. No na pewno w jakimś stopniu można, ale każdy musi sobie to powiedzmy przeanalizować na swój sposób. No i też do tego chcę nawiązać jeszcze do tutaj Portfel Kowalskiego też y, ostatnio wrzucił jakiś film i tam mówił, że właśnie, właśnie też a propos tego, że jeśli większość myśli i czeka na spadki, no to co by było, gdyby faktycznie zaskoczyli nas i od teraz odjechalibyśmy gdzieś do góry, więc taki scenariusz też można tutaj brać pod uwagę. No i też zastan- zastanawiam się, czy faktycznie, e, przechodząc już tutaj do Hexa, nie wrzucić jeszcze na tych poziomach jeszcze więcej tutaj do pieca. Natomiast martwi, martwi mnie, e, martwi mnie, tutaj poprawimy sobie linię, bo trochę krzywa była. Ok, myślę, że tak będzie ok. E, martwi mnie to, że ten po prostu tutaj jeden wieloryb gdzieś nam tutaj te heksy cały czas dumpuje. No i zobaczmy sobie, mm, może zanim e, zobaczymy sobie adres tego wieloryba, to przejdźmy sobie jeszcze tutaj do Richarda. E, wczoraj chyba właściwie napisał tak, drugiego stycznia, wczoraj napisał nam tutaj tweeta, e, że Hexcom uczynił tak wielu bogatymi, że to zabawne. Od czasu do czasu można zobaczyć wieloryba mordującego cenę i dla zabawy sprawdzić, gdzie kupił, gdzie sprzedał. Dziś ten facet sprzedaje sto pięćdziesięciokrotnym zyskiem przed zyskami. Sprawdź moją matematykę. Czyli chodzi o to, że o przed zyskami tutaj chodzi o before staking gains. Czyli ogólnie chodzi o to, że gość e, kupował i teraz ma sto, nawet na, tych, na tej cenie po prostu, co teraz mamy, osiemnaście centów, no to gość, co sprzedaje, no to ma i tak zarobiony, zarobione sto pięćdziesiąt razy, więc yy, no i tak jest, i tak jest po prostu tutaj mocno, mocno zarobiony, natomiast no, mógł sprzedać to jeszcze wyżej, ale chyba ratuje, ratuje się już, no nie wiem, każdy tam po prostu inaczej myśli, no my, my myślimy teraz inaczej, on myśli inaczej, bo już to kupował dużo wcześniej, więc yy, zobaczcie, tu jest ten adres yy, tego wieloryba, nie wiem, czy to jest akurat ten adres, o którym tutaj pisze yy, Rysiek, Rysiek, natomiast no zobaczcie, on tutaj yy, ile? Jeden dzień temu zrzucił prawie czterdzieści milionów heksa. Yy, pięć dni temu zrzucił dwadzieścia milionów, też czterdzieści milionów, zobaczcie. <laughs> Tutaj sześć dni temu dziesięć milionów, dziesięć milionów. Także zrzuca tutaj nam właśnie od powiedzmy tygodnia, zrzucił już raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, sto milionów heksa zrzucił właśnie przez ostatni tydzień. I stąd też e, możemy mieć e, właśnie te załamania tutaj ceny. Jak wiemy, tutaj ludzie gdzieś, zobaczcie, odkupowali, dużo odkupowali, jak był ten mega dump, natomiast teraz nie widać tutaj jakiejś, jakiegoś tutaj e, wzrostu ceny do góry.
czy tam większego wolumenu, czyli widać, że po prostu ta cena nam gdzieś tutaj leci w dół. No i zobaczymy, zobaczymy, czy ten wieloryb będzie chciał tutaj, no zostało mu jeszcze, jak zobaczymy, sto trzydzieści milionów heksa, więc gdyby dalej to kontynuował, to w przyszłym tygodniu możemy znowu mieć jakieś spadki heksa. No i dlatego, dlatego czekam, nie chcę jeszcze tutaj się ładować, no ponieważ zobaczymy, co on tutaj będzie robił, czy będzie to wyprzedawał jeszcze dalej, czy to zostawi i, i nie wiem, jak gdyby co mu tutaj siedzi w głowie i co tutaj będzie dalej robił. Także warto sobie ten adres obserwować. Ja go wrzucę, żebyście też sobie mogli patrzeć na ten adres. Ja go wrzucę na... No, w opisie będzie podany, także będziecie mogli sobie zobaczyć. I zaraz Wam jeszcze coś pokażę. Poczekajcie jeszcze chwilkę. Otwierałem właśnie na CoinGecko e, kurs Hexa. Zobaczcie sobie tutaj, bardzo fajnie to widać, jak zrzucał, e, jak zrzucał te heksy. Zobaczcie, jakie tutaj było załamanie z dziewiętnaście, z dziewiętnaście przecinek, nie, sorry, z jeden przecinek dziewięć centa na jeden przecinek osiem i potem był następny dump z jeden osiem i pół właściwie na jeden siedem i pół. Także dwa takie, dwa takie tutaj, dwie takie szybkie sprzedaże. No i później zobaczcie, ludzie to zaczęli odkupować, odkupować, odkupili praktycznie znowu do dziewięć, do jeden przecinek dziewięć centa i znowu dump. No i teraz trzymamy się. Myślałem, że tutaj jeszcze coś zrzuci, natomiast pewnie też czeka gdzieś na wzrost tej ceny i pewnie gdzieś tutaj podbijemy do, do jakiejś tutaj dziewiętnaście, do jeden przecinek dziewięć centa, dwa centy i znowu tutaj nam zrzuci coś na głowę. Także na to trzeba uważać, musimy tutaj obserwować go, jak tutaj się to będzie zachowywało, czy jeszcze przeczekać, aż zrzuci te wszystkie heksy. Także zobaczymy, zobaczymy, co tutaj nam najbliższe dni przyniosą. Ja jeszcze chwilę się tutaj wstrzymam, natomiast no, korci mnie bardzo, żeby tutaj załadować jeszcze kolejną paczkę. Eee, także no ciężko mi jest tutaj coś stwierdzić, co tutaj się wydarzy. Jak wiemy, no nikt szklanej kuli nie ma. Eee, no i zobaczcie tutaj kolejny e, tweet Richarda wczoraj. Hej wszystkim czekającym na PulseChain kropka com i PulseX kropka com. Też czekam. Jestem, jest gotowy, kiedy jest gotowy, czyli właściwie może chodzi o to, że będzie gotowy, kiedy będzie gotowy. Witamy w oprogramowaniu software. Czyli właściwie taki troszkę, takie, to, troszkę dodanie, że on też czeka, że widzimy tutaj, że no będzie gotowy, kiedy będzie gotowy. No i to jest tylko oprogramowanie i właściwie to nie mamy tutaj za bardzo na nic wpływu, no ponieważ trzeba to gdzieś tam programować, czyli właściwie jest to taki tweet, no właściwie o niczym, taki jak ostatnio też tutaj nam gdzieś wrzucał, że tam programiści programują, nie wiedzą, co się tam dokładnie dzieje. Czy może nie, że nie wiedzą, co się dokładnie dzieje, ale dla nas to zwykłych ludzi, którzy nie siedzą po prostu tutaj w oprogramowaniu, to i tak nam to nic nie da, więc to jest coś, coś w ten deseń. Natomiast słuchajcie, ja tutaj mm, widzę coś takiego, że jeśli on sobie tak bada rynek, czy to w ogóle działa i tak dalej, jeśli on zacznie tutaj wrzucać, że już coś tam się dzieje, że już coś tam jest gotowe, e, no to słuchajcie, ta cena może faktycznie nam tutaj reagować heksa, no i wtedy możemy już nie zdążyć, nie, nie, nie załapać się na takie ceny, e, jak tutaj teraz mamy takie fajne. Także zobaczymy, jak to będzie. No i słuchajcie, jeśli ktoś jeszcze chce przejść właśnie ze złotówek, czyli z P L N-ów naszych polskich na, yy, chciałby kupić za to powiedzmy heksa, no to warto mu skorzystać z giełdy Kanga, tam nie zapłacimy nic za przewalutowanie na właśnie U S D T, czy jeśli chcemy sobie to przerzucić, link macie w opisie do rejestracji na Kandze. E, no i też macie tutaj linki do tego, jak kupić Hexa, możecie sobie zobaczyć, jak to najtaniej zrobić, więc polecam Wam tam wejść, jeśli byście chcieli, a nie wiecie, jak to zrobić. E, no i co, i przejdźmy sobie już teraz do Zena. E, ja też tutaj nie dawałem Wam aktualizacji od ostatniego filmu, tak więc zobaczcie, ta żółta linia to jest kiedy ja bym wyszedł na zero, bo mówiłem Wam, kupowałem tutaj, e, przy tych zielonych liniach dwa razy, więc, e, później nam ten Zen zleciał i tak właściwie mogłem fajnie sobie zarobić na tym, e, na tym wyjściu z N F Ts. No ale niestety za wcześnie go skupiłem. Myślałem, że tutaj już będzie odbicie i odtąd zacznie się skup, ale się pomyliłem. E, no i sprzedałem go w piątek o powiedzmy gdzieś godzinie, e, dwudziestej, może coś po dwudziestej. Sprzedałem po prostu wszystkie moje, wszystkie moje, e, Zeny. E, no i dobrze zrobiłem, bo zobaczcie, wyszedłem praktycznie na tym na zero, może tam delikatny plus. E, no i później mieliśmy mega dump i jesteśmy znowu na tych poziomach tutaj niskich. Także zobaczymy. No ja tutaj nie, nie, nie wróżę teraz na razie, że gdzieś tutaj zaraz polecimy w kosmos na tym Zenie, a raczej jeszcze obsunięcie jakiejś ceny jeszcze na dół. Także no tutaj teraz może się wydarzyć już wszystko, no i raczej bym teraz tych Zenów nie kupował, tylko mintował. E, no i jak sobie tutaj przejdziemy, e, Zeny już mamy, możemy sobie wejść na Zen Network, Mainnet, XENFTs i zobaczcie, tutaj będziemy mieć wszystkie właśnie te N F T-ki, które sobie wymintujemy. E, jak to zrobić, żeby wymintować sobie takiego N F T-ka? Po prostu musicie podłączyć portfel z tą stroną Zen Network, klikacie Mint XENFTs i wybieracie sobie jakiego chcecie, czy Apexa, Limited, Collector. E, jedyne co się zmieniło, to na Limited musicie mieć teraz dwieście pię-, e, dwieście pięćdziesiąt milionów Zen spalonych. Wcześniej miało to być dziesięć milionów, natomiast, e, Jack przed samym startem zmienił, że trzeba spalić dwieście pięćdziesiąt milionów Zenów, żeby wymintować sobie takiego właśnie, e, z N F T-ka. No i musicie opłacić minimum sto V M Us, czyli sto adresów, czyli jeżeli mamy gaz powiedzmy po dwa i pół dolara za, e, mint, no to razy sto, czyli dwieście pięćdziesiąt dolarów. Jeżeli mam droższy gaz, no to, e, analogicznie to się zwiększa. No ja tutaj tych dwóch kategorii na razie nie biorę pod uwagę, Apexa i Limited. Natomiast kolektora chcę sobie wymintować i zaraz pokażę Wam coś ciekawego. O, widzę, że tutaj jakaś aktualizacja weszła i tutaj sobie dajemy term days. Aha, możemy sobie zmienić, zobaczcie, możemy sobie zmienić. E, o, fajna opcja, super. Możecie sobie tutaj właśnie wybrać, e, na kiedy chcecie do odebrania mieć, e, te po prostu zeny, albo możecie sobie wpisać na ile dni. Słuchajcie, tak widzę teraz na szybko, że ta opcja może być przydatna na przykład w tym, co ja teraz robię, bo na przykład, e, ja sobie wymintowałem, e, sto dwadzieścia osiem, tu jest chyba na max, i wtedy była możliwość czterysta czterdzieści jeden dni kolektora, czyli tego najlepszego kolektora Zenturion. E, I słuchajcie, co ja zrobiłem. E, zobaczcie, tutaj mam akurat tego mojego MetaMaska, Activity, i tutaj mam, e, pending, ponieważ dałem sobie, zmieniłem sobie gas fee i dałem sobie powiedzmy tam dziesięć i pół gwei chyba dałem, czyli e, łącznie by mnie kosztowało wymintowanie tego XENFT K jakieś trzysta dwadzieścia dolarów czy trzysta trzydzieści, coś takiego. E, no ale gaz nie szedł do tych poziomów, no i czekam, aż po prostu tego XENFT K za tą cenę mi kupi. E, no i teraz na przykład zobaczcie, jak mi to kupi, to ja mam term days, mam czterysta czterdzieści jeden dni i cały czas e, co dzień się to będzie opóźniać, tym później mi tego XENFT K po prostu wymintuje. A jakbym chciał go wymintować na dany dzień, no to nie miałbym takiej możliwości, ponieważ sobie e, nie jestem w stanie określić, kiedy gaz zejdzie do tych powiedzmy poziomów. No i tutaj ta opcja właśnie nas by tutaj ratowała. Tak myślę, nie wiem, bo nie testowałem jeszcze tego, ale na pewno to przetestuję. Czyli jeśli damy sobie, że chciałbym na, nie wiem, marzec dwudziesty drugi, nie mogę, bo oczywiście to jest najdalej, ale jeśli na przykład, nie wiem, oktober osiemnasty, no to zobaczcie, automatycznie to będzie powiedzmy tyle, ile, tyle dni. E, a nie zmieniłem tego, źle to zmieniłem. Dobra, jedziemy jeszcze raz. Powiedzmy na september trzynasty. E, no i teraz automatycznie by to było dwieście pięćdziesiąt dwa dni. Więc fajna opcja. Jeśli kupi mi za trzy dni, to automatycznie obniżyłby mi tą ilość dni. Więc myślę, że to jest bardzo fajna opcja dla tych, którzy chcieliby na konkretną datę wymintować, a nie wiedzą, jaki będzie gaz, e, <laughs> jaki będzie gaz w danym dniu. Więc coś takiego. No i zobaczcie, że ja tutaj teraz, no teraz czekam, aż ten mój XENFT po prostu tutaj załapie tani gaz. Zobaczymy, czy kiedykolwiek to będzie. No były, były wcześniej, przed jeszcze XENFT-kami były takie gazy, więc po prostu no poczekam tutaj teraz na weekend i zobaczę, czy ten gaz spadnie do jakichś tam normalnych poziomów, gdzie moglibyśmy w tej cenie kupić, czy po prostu będę musiał zanulować tą transakcję, no i po prostu wziąć, trochę zwiększyć ten gaz, żeby, żeby to kupić. Ale co tutaj mówiłem Wam na początku filmu, że co tutaj fajnego zauważyłem, jak można na tym zarobić. No właśnie na takich rzeczach, jeśli uda nam się wymintować to w tanim gazie, no to będziemy mieli po prostu tego XENFT K dużo taniej niż powiedzmy ktoś, kto nie ma dostępu, nie wiem, powiedzmy zrobić to tanim gazem, czyli albo, albo nie wie, jak to zrobić, no i powiedzmy szacunkowo ten średni gaz jest powiedzmy na poziomie tam, że ten XENFT jest wart pięćset sześćset dolarów, no to jeśli my go będziemy mieć za trzysta dwadzieścia, ponieważ wszczelimy się gdzieś w taki y, niski gaz i uda nam się tego XENFT K kupić, to będziemy go mogli sprzedać właśnie na OpenSea i na tym powiedzmy zarobić sto dwieście dolarów w zależności y, jak tutaj się będzie to kształtować. Natomiast zobaczcie, ja już zauważyłem gościa, co takie coś zrobił i zaraz wam go pokażę. No i co przyszło mi jeszcze tutaj do głowy, ponieważ ja tego XENFT K mam na czterysta czterdzieści jeden dni, więc yy, to prawdopodobnie będzie już w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, gdzieś powiedzmy tam yy, marzec, kwiecień, więc spodziewam się, że wtedy y, faktycznie ten gaz może, może tutaj być dużo wyższy, nie, nie na tych poziomach. Więc jak wiemy, mint jest powiedzmy tam statystycznie gdzieś o połowę tańszy, y, znaczy claim, Od mintu, czyli jak teraz mintujemy, to później jak będziemy odbierać, to to statystycznie jest gdzieś o połowę tańsze. Natomiast y, jeśli gaz będzie cztery pięć razy droższy od teraz, więc za taki odbiór będziemy mogli zapłacić na przykład, nie wiem, dwa tysiące dolarów e, tego Z N F T K. No i dlatego też pomyślałem, że może faktycznie anuluję sobie tą transakcję. Będę musiał sobie poczytać, jak taką transakcję anulować, żeby, żeby nie zapłacić tutaj e, kolejny raz gazu, ponieważ da się to zrobić. Tylko muszę jeszcze dojść do tego jak. Jeśli wiecie, to możecie też tutaj gdzieś napisać w komentarzu. I wtedy na przykład dać sobie na końcówkę powiedzmy dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku albo yy, no coś takiego, powiedzmy na trzysta dni, nie? Żeby to odebrać jeszcze w miarę jakimś tam mądrym gazie. Yy, natomiast zobaczymy, czy, czy to będę robił, czy faktycznie wymintuję go na te czterysta czterdzieści jeden dni i postaram się go sprzedać na OpenSea. I zobaczcie, teraz tutaj na właśnie XENTurbo mamy coś, tutaj naprawdę polecam Wam, żebyście sobie tą stronę tutaj yy, weszli, po, po, popatrzyli, ponieważ no mamy tutaj naprawdę fajnie to wygląda i, i wszystkie statystyki, które są nam potrzebne razem z datami odbioru naszych właśnie tutaj e, zenów, z adresów, które mintowaliśmy. No i ja już tutaj mam na tych adresach, co ręcznie mintowałem, do odbioru ponad półtorej miliarda zenów. E, no i przejdźmy sobie do XENFT's. Zobaczcie, tutaj taka zakładka nowa i tutaj mamy wszystkie XENFT's wystawione właśnie na OpenSea. E, no i teraz ja sobie tutaj e, znajdę te moje XENFT's, czyli wybieram kategorię Collector, e, no i Zenturion, daję Search i zobaczcie, tutaj mam wszystkie, posortuję sobie to jeszcze po cenie, najdroższy za sto Ethereum, no to chyba raczej to nie, nie za bardzo tutaj pójdzie. A najtańszy jest wystawiony za dziewięćset trzydzieści dolarów, czyli zero przecinek siedemdziesiąt siedem Ethera. Natomiast słuchajcie, ja tutaj widziałem, jeszcze wczoraj patrzyłem, to był tutaj N F T e, za siedemset dolarów, czyli tam zero przecinek pięćdziesiąt chyba pięć Ethera. No i on już tutaj nam został zakupiony, także teraz poszukamy sobie go na N F Ts, na, <laughs> sorry, na OpenSea, czy faktycznie on został zakupiony. Tutaj możecie też dawać ceny to buy i przechodzimy sobie na OpenSea. Ok, i tutaj widzicie, on już jest na OpenSea. Nie załadowało mi tej strony, ok. No i on może właśnie za dziewięćset trzydzieści dolarów możemy sobie go kupić. On przejdzie wtedy na nasz portfel i nie musimy sobie, że tak powiem, martwić się o ceny gazu, czy jest tani, czy drogi, po prostu za tą cenę gość to wystawił. Możemy mu też dać ofertę, powiedzmy tutaj, tutaj dałem oferty, ludzie, zobaczcie, ale to jest takie oferty, chyba to boty dają, piętnaście dolarów, więc moglibyśmy dać, nie wiem, pięćset dolarów i zobaczyć, czy jesteśmy w stanie go kupić, ponieważ podejrzewam, że teraz gaz jest droższy nawet niż te pięćset dolarów i za pięćset dolarów go nie wymintujemy. Bo musicie sobie tutaj już wszystko zobaczyć, jak to wygląda. No i co, przechodzimy sobie do XENFT's by xencrypto i zobaczmy, że o, wolumen tutaj już mamy dwanaście Ethereum. Jak wczoraj patrzyłem, to wolumen był siedem Ethereum, czyli słuchajcie, rozkręca nam się to, czyli ludzie zaczynają kupować te Z N F T-ki. Natomiast nie wiem, czy ma sens tutaj robienie takich właśnie tych zwykłych na V M U jeden, ponieważ to jest tam parę dolarów i czy tu na, ta, na tym Da się jakoś zarobić, nie wiem, ja, jeśli mylę się, to możecie mi tutaj w komentarzu też napisać. E, no i dajmy sobie activity i zobaczmy, że tutaj dziennie, zobaczmy, tutaj było trzydziestego pierwszego grudnia osiemdziesiąt dziewięć sprzedaży, pierwszego dwadzieścia siedem sprzedaży, drugiego dwadzieścia siedem sprzedaży, e, no i tutaj trzeciego dzisiaj chyba mamy dwanaście sprzedaży, natomiast dzień jest jeszcze niezakończony. E, no i tutaj zobaczcie, ktoś kupił, o, nawet piętnaście minut temu ktoś kupił e, z N F T ka za czterysta dolarów, e, a tu jest ten z N F T k, e, o, o kurczę, tu nawet ktoś kupił chyba, kto to kupił? Wejdźmy sobie tutaj. E, to jest chyba Apex. O kurczę, ale jaja, ktoś kupił tutaj Apexa Rare, czyli, czyli nie z Unicorna, za, za ile go kupili tutaj? Przejdźmy sobie wstecz, za dwa tysiące dwieście dziewięćdziesiąt sześć dolarów, czyli za jeden dziewięć Ethereum, czyli samej, czyli już tutaj ładne tutaj idą zakupy. Widocznie ktoś obliczył, że mu się to opłaci i wystawił go już za pięć Ethereum, także zobaczymy, co tutaj się będzie dalej tworzyło. Natomiast tworzy nam się rynek na te Z N F T-ki i ja mówiłem wam o tym właśnie. Zobaczcie, tutaj on ma właśnie siedemset dwadzieścia trzy dolary za zero przecinek pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć Ethereum to było kupione. Dwie godziny temu to dokładnie ktoś kupił. E, no i zobaczmy, jeżeli teraz na przykład e, najdroższy, właśnie ten Zen N F Ts jest po powiedzmy dziewięćset dolarów tam, mm, raczej najtańszy jest po dziewięćset dolarów. Tutaj gość go kupił za siedemset dwadzieścia trzy dolary. Jeżeli nam się uda wymintować go za trzysta dwadzieścia dolarów i teraz damy sobie cenę powiedzmy sześćset dolarów, no to słuchajcie, mamy realne szanse, żeby go faktycznie sprzedać i zarobić na nim nawet dwukrotność. I później możemy zrobić sobie za tą cenę powiedzmy dwa razy, e, takiego Z N F T-ka i znowu to wystawić. I tutaj możemy sobie naprawdę na tym fajnie, fajnie nabić kasy. Natomiast, y, no pytanie jest, czy kupimy to po tym gazie, nie? Moż-, można dać wyższy gaz i spróbować go kupić za czterysta dolarów przykładowo. E, no teraz zobaczcie, nawet ktoś mu oferuje tutaj za to trzysta dziewięćdziesiąt osiem dolarów, czyli gość teraz wszedł i zaoferował mu czterysta dolarów, czyli, e, no on po prostu chce, chce sobie to kupić, ponieważ wie, że no, e, z tym gazem, który jest teraz, no nie jest w stanie nawet tego odkupić. No i teraz ten gość, co to kupił, może mu to sprzedać. Natomiast jak on to kupił za siedemset, no to prawdopodobnie, e, <laughs> no nie będzie interesowa-, zainteresowany, żeby to kupić. Także ludzie tutaj teraz zaczynają ogarniać to wszystko. Zobaczcie sobie tutaj sześć i pół tysiąca procent powyżej ceny rynkowej za te wszystkie Z N F T-ki. Także, e, no natomiast ktoś, kto w tym siedzi i tutaj wie, jak to mintować, wie, jak to ogarniać, no to jest w stanie tutaj na tym zarobić, ponieważ ktoś no może to kupić nawet, y, ponieważ nie będzie wiedział, że, że może to mintować cokolwiek. Są różni ludzie, różne mają jak gdyby poziomy świadomości, więc, y, no jest tutaj realna szansa, żeby zarobić. No i zobaczmy sobie jeszcze, tutaj mam taką stronę, y, tutaj jest właśnie średnia opłat transakcyjnych. Zobaczmy sobie ostatnie trzy miesiące i tutaj możemy za-, zaobserwować, że, y, tutaj to jest akurat chyba dwudziesty szósty grudzień, mieliśmy średnio dolar dziewięćdziesiąt sześć i była to najniższa cena. Później było dwa dwadzieścia dwa, dwa przecinek dwadzieścia sześć, więc tutaj ja mintowałem swoje adresy i faktycznie po tej cenie gdzieś byłem w stanie zrobić mint. Ja robiłem akurat po dwa czterdzieści jeden chyba bodajże było to gdzieś na filmiku. Raczej robiłem na filmiku wyżej, ale później zeszłem do ceny dwa czterdzieści jeden i udało mi się w takiej cenie mintować, natomiast dzisiaj już mamy dwa przecinek dziewięćdziesiąt, więc zobaczymy, czy ten gaz faktycznie nam tutaj na weekend spadnie i gdyby udało się to zrobić, to by było bardzo fajnie. Ja Wam tutaj pokażę, jak można to właśnie później wystawić na OpenSea, jeśli nam uda się to kupić. Yy, można nawet dać wyższe ceny. Ja tutaj dałem trzysta dwadzieścia dolarów, ponieważ ja to chciałem zatrzymać dla siebie, natomiast nie wiem, czy nie zrobię tak, że tego czterysta czterdzieści jeden dni po prostu sprzedam za, te, yy, za tą wyższą cenę, wystawię go na OpenSea pod warunkiem, że uda mi się go tutaj kupić jeszcze do tygodnia, powiedzmy. Yy, no potem zlikwiduję tą yy, transakcję i kupię go trochę drożej, żeby nie czekać. No i co? I później zrobię sobie już powiedzmy dla siebie takiego Z N F T ka na po prostu tą krótszą ilość dni, żeby faktycznie może wyrobić się przed tym, przed tą, no jak ten gaz będzie musiał wzrosnąć. No zobaczmy sobie tutaj jeszcze, przejdźmy na trzy lata, zobaczcie, jakie tutaj poziomy ten gaz potrafił e, osiągać, nie? Średnia sześćdziesiąt dolarów za transakcję, a czasami, słuchajcie, to jest średnia, nie? Czyli średnia, no to ktoś płacił powiedzmy sto pięćdziesiąt dolarów za tą transakcję, a ktoś płacił e, czterdzieści, nie? No i wyszła powiedzmy średnia sześćdziesiąt, także byli ludzie, którzy na przykład w danym momencie płacili po dwieście, nie? Czyli, a, a niektórzy pięćdziesiąt, czterdzieści, no różnie. Więc to jest średnia. E, tutaj zobaczcie, jaki pik był ogromny, że tutaj średnia z tego dnia e, to był akurat e, piąty styczeń dwa tysiące dwudziestego roku i <laughs> tutaj była średnia pfuh, sto dziewięćdziesiąt sześć dolarów, czyli masakra. Także tak to wygląda z tymi, z tymi właśnie e, Z N F T-kami. Możecie sobie tutaj pochodzić po te OpenSea, zobaczyć, co się sprzedaje, jakie Z N F T-ki tutaj się sprzedają, ludzie kupują, e, ten volume nam rośnie, także idziemy w dobrą stronę. E, no i myślę, że na dzisiaj to już będzie wszystko. Takie moje rozkminy. Jeśli się to spodobało, to słuchajcie, e, dajcie łapę w górę, dajcie subskrypcję tego kanału po więcej takich treści. No i co? Widzimy się już w najbliższym, w najbliższych dniach po prostu. Także do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć. Wszystkiego dobrego.